Witam w kolejnym odcinku Władca Pierścieni Podbój na ślepo. Sprawdziłem nagranie poprzedniego odcinka i zauważyłem, że po zmianie rozdzielczości na obecną, którą posiadamy, sprawia, że 3,90 giga ma w sobie 2,5 minuty nagrywania, więc prawdę mówiąc, dosłownie 5 minut temu sprawdziłem ten nagranie treningu i pozostało mi 130 giga na dysku, więc sądzę, że mogę jeszcze sobie pozwolić na to, byśmy zobaczyli, jak wygląda pierwsza misja wojny o pierścień. Łatwy i heroiczny, legendarny nie możemy obecnie. A na pewno bym wziął, gdybym mógł, bo to chyba będzie najtrudniejszy poziom. Ukończ kampanię Narodziny Potęgi Saurona na poziomie heroicznym, aby odblokować legendarny poziom trudności. No dobra, no ale wojnę o pierścień obecnie mamy, a żeby odblokować Narodziny Potęgi Saurona, musimy przejść wojnę o pierścień. Czyli trzeba zagrać raz, dwa. Aby mieć legendarny poziom trudności, to trzeba jakby trzy razy zagrać. To znaczy, wojna o pierścień to chyba wolne ludy Śródziemia, Narodziny Potęgi Saurona to będziemy tymi złymi. No dobra, gramy. Heroiczny. I lecimy. Czyżbyśmy mieli tylko tyle misji? Helmowy Jar, Isengard, Kopalnie Mori, Osgiliath, Minas Tirith, Pola Pelenoru, Minas Morgul, Czarne Wrota. No dobrze. Helmowy Jar. Czyli będziemy w Rohanie. Niech wygra najlepszy, czyli my. Topór miotany przez... A to już widzieliśmy, stary. I tak zapewne nie będę go używał zbyt często.
In the Third Age, war came again to Middle-earth, as the will of Sauron searched anew for his ring. The Dark Lord compelled many into his service, including Saruman, a once great and wise wizard. Thus war came to Rohan, forcing King Theoden to seek refuge in the fortress of Helm's Deep. And now a vast army shall assault these ancient walls with siege ladders and war machines. To survive, the defenders must hold the deeping wall and the gate to the keep. But all must beware the devilry of Saruman's devices.
No, no. To naprawdę może być długi mur, więc musimy się postarać. Oblężenie Helmowego Jaru właśnie się zaczyna. 4 marca 3019 roku trzeciej ery.
Możemy zmienić od razu. To w treningu nie mogliśmy. Łucznik, wojownik, wojownik, łucznik. Łucznikiem jest elf. Bo to Władca Pierścieni Podbój powstał na podstawie ekranizacji. Oni przyszli z Haldirem. Z Lothlorien? Tak, chyba z Lothlorien. Z Haldirem, z tego co pamiętam. Zdolności specjalne, wiele strzał, zatruta, czyli to samo. Ale weźmiemy obecnie wojownika. Czyli możemy wybór punktu odradzania. Cel. Wojna o pierścień, graj po stronie sił dobra, Atharendil. Czyli gdzie możemy się pojawić? Tu, tu, tu. Nie, tylko tutaj możemy obecnie, tak? No dobra.
Are you prepared for battle?
Broń długiego muru. Ale co mamy robić? Jak odepchnąć? Nie pozwól wrogom zdobyć przewagi liczebnej nad... Można? Nie, ja nie chcę schodzić.
Helm's Deep must not fall to them!
Nie, nie, nie. Do góry.
Defend the deeping wall!
Co ja robię? Idź, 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 idź na górę.
They swarm up the ladders!
Teraz on był górą, a ja dołem, tak? Nie damy się aż tak łatwo. My spróbujemy bronić tych dwóch.
Don't let them take the wall!
No dobra, dobra. Co tutaj jest?
Man the wall! Cast them down!
Uruk-hai. To tutaj trzeba się bronić? Tutaj strzałka pokazuje nam. No dobra. Kombo jest. 12 trafień jak na razie. No jestem, jestem. Strzałka tutaj pokazuje, no i się bronimy jakoś. Nie pozwalamy, by doszli do nas.
Come, men! Hold the wall!
Co, wchodzę na mury? Mam nadzieję, że nie muszę zrobić czegoś takiego, że oni wszyscy muszą w tym polu zginąć.
There are too many! They are seizing the wall! Stop them!
No co?
We have stopped them!
Wykonano broń długiego muru.
For now!
No wykonałem.
Cut down the torchbearers any way you can!
Zatrzymaj wrogów z pochodniami, zanim dotrą do długiego muru.
They set exploding fire at the wall! Slay those torchbearers before they reach it!
Dobra. Dobra, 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 dobra. Mam nadzieję, że zdążę. Nie, nie, nie. Weźmy łucznika, skoro... O kurde.
A torchbearer is beside the wall! Kill him!
Dobra, nie żyje.
Don't let any reach the wall!
Dobra, drugi nie żyje. Bardziej się skupię właśnie na tych. Na tych z pochodniami.
Slay the torchbearers! Bring them down!
Następny. Sporo ich teraz chyba jest. No ale jako łucznik, szkoda, że nie Legolas, radzimy sobie w miarę dobrze.
Stop those torchbearers!
O, jeszcze ognistymi strzałami to już w ogóle. Oj, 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 życia nie mamy. Dobra, no.
For now we have prevailed. Retire to the keep before they come again!
No, chodź, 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 chodź. Wycofaj się do twierdzy.
Fall back to the keep!
Trochę życia mamy, okej, wycofam się. Postaram się jeszcze może... Aha, naszym pomóc. No, niestety nie udało mi się.
Catapult, smash the wall!
E?
The Uruks soon break in! Retreat!
Rozwalili nasz monument? Nie, nie, nie. Nie, normalnie jest. Ale teraz chyba te kule powodują, że mamy przechlapane? A jak się biega? Nie. Można jakoś biegać? Nie. Nadchodzi. Kto nadchodzi?
The main gate dare not fall!
Broń bramy głównej.
They're breaking through the main gate! Defend it!
Dobra, postrzelajmy trochę.
Keep them out! Drive the Uruk-hai back!
No i co? Chyba jest dobrze. Bronimy się.
Catapults! They now fire upon the causeway!
Uruk-hai nie dadzą radę przeciwko naszemu łucznikowi, plus ochrona naszych towarzyszy, wojowników z Rohanu. No i co? Gimli jeszcze by się przydał z Aragornem stąd, żeby wyskoczyli. Aha, nadchodzą. Mam nadzieję, że nasze trujące strzały nie powodują obrażeń naszym. Kto to?
Co się dzieje? Dlaczego dostajemy obrażenia? Kto w nas trafia? Dobrze, że mamy te punkciki życia, bo byłoby trochę ciężko. No, 12 sekund, dobra. Uda nam się. Na razie spychamy cholernych Uruk-hai, piechurów. No, udało się nam. Aha. Ale w międzyczasie ktoś się przedostał z pochodnią i rozwalił nam.
We held the main gate valiantly, but the wall is breached and now the gate is overrun. We must pull back to the throne room.
Spotkaj się z Theodenem. Wow, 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 wow! Jak biegać szybciej? Dostaliśmy. Idę, idę, idę do Theodenie. Ale chciałbym zmienić na wojownika, bo łucznik obecnie mi się nie przyda. Wolałbym walczyć wojownikiem. No Jezu.
Uruk swarm into the throne room through the glittering caves.
Oni już są wszędzie.
We must help Theoden reclaim it.
Gdzie zmienić? Gdzie jest jakiś... Wykona, no spotkaj się z Theodenem, okej.
I welcome you here! They collapsed the caves and we are all trapped now! You must help me slay them!
Wow, wow, wow. Dostaliśmy, nie żyjemy. Przez tego wojownika. Ale mamy parę żyć, więc... Dobra, teraz wojownik. Gdzie, gdzie? Szybciej, szybciej. Trzeba dla Theodena pomóc! Szybciej! I się zemścić oczywiście. O cholera.
Kill them swiftly! Don't let them hold the throne room!
No to potężne są obrażenia, trzeba przyznać. No co, może jeszcze umrzemy zaraz.
I bring them a They are trapped in the throne room! Let none escape!
Ajajaj, drugie życie straciliśmy. Jeszcze raz. Znowu tutaj. Zabij dowódców. No, z dowódcami, jak widzę, nie ma żartów.
Stand firm!
No, łamacz blokad. Łamacz blokad próbuję. O! Pozostało trzech dowódców, dobrze.
Remember the horse! Kill them swiftly! Don't let them hold the throne room!
A to Theoden chyba. Czy nie? Mi się wydaje przynajmniej. Jeszcze dwóch. Jeden. Koniec. Wykonano, zabij dowódców.
To the wall, men!
Super. Jest jakieś życie?
We must recapture it quickly!
Tak, chcę. O, Aragorn. Anduril. Płomień zachodu. Wykuty ze szczątków Narsila. Topór miotany. A właśnie, nie używałem toporu miotanego. Zryw Dunharrow, duch Andurila, fala nieumarłych. Dobra, no.
Aragorn defends this ground! Take the remains of the wall!
Ciekawe, czy można zmieniać miejsce
There we make a stand!
tego pojawienia się. Może strzałkami, tak samo jak wybór tego.
Charge forth, men of Rohan!
Chrzanić tych pionków.
To them all!
Trzeba biec tam, gdzie jesteśmy najbardziej potrzebni. Tylko którędy to było? Nie tędy zapewne. No i tędy też nie. Dobra, tędy. Czyli na dół, tak? Dobra, dobra. No co wy? Wojownik. No co, Aragornem nie damy rady? No ludzie. Tak nie wolno. A ja myślałem, że to będzie nasz killer prawdziwy. Życie, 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 zdobywać życie!
Fight for our home!
Może to byli jacyś bardziej potężniejsi Uruk-hai, bo mieli zbroje w ogóle. O, właśnie ten.
Rally now and turn the tide!
Chciałbym zdobyć to miejsce, no i się na razie udaje. Zdobywamy je. Aha, czyli jeden topór. Koniec.
Do not let them prevail!
Dobra, teraz na naszą korzyść się zmienia. Będziemy mogli tutaj się chyba pojawiać, gdy zginiemy. No, dobrze, że nie zginęliśmy Aragornem. Mam przynajmniej na razie, aha, przewagę.
Take the deeping wall! Death or victory!
Pozostał jeden punkt, dobra. Przeskoczymy rzeczkę, żeby nie zamoczyć butów i tyle. A, pada deszcz, zapomniałem, i tak będziemy mokrzy. Jesteśmy tutaj sami, no co jest? To ma być nasze!
Fight like the men of old!
Aha. Ale ktoś by się przydał, no, ludzie. Wow, a to co to przyszło?
Bravely fought!
Ojej, mało życia, mało życia! Czy nam się uda? Mało życia, nie przeżyjemy Aragornem. Nie, no, nie do końca. Cios krytyczny, dobrze. Aha, czyli te nasze sztylety i topory się od czasu do czasu,
They swarm forward!
jakby to powiedzieć, regenerują.
Defend the remains of the deeping wall! Do not let them pass!
Co już? To koniec? Aha. No to mamy przewalone. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Now for wrath and ruin!
Co, biegniemy do przodu? Wolałbym więcej życia mieć. Mamy trochę życia. No może jakiś mag. A tutaj w Helmowym Jarze nie było żadnych elfów magów, czy ani żadnych tym bardziej ludzi magów. Więc może regeneracja życia nam wystarczy.
Warriors of Rohan, fear no enemy! Hold the wall! Defend the breach!
No próbuję obronić.
I tak długo chyba się utrzymujemy Aragornem. O, jeszcze jeden cios. O, Aragorn został pokonany, bardzo nam przykro z tego powodu. To nam się przyda.
We falter! They gain the upper hand!
Chodź. Teraz... Nie. Aha, nie możemy jednak zmienić. Czy możemy? Broń wyłomu. Odeprzyj końcowy szturm na wyłom w długim murze.
Fill the breach with their bodies!
No dobra. No dobra, skoro możemy tutaj. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, jak to pójdzie nam. Jak będziemy tak sobie biegać. Ganiają nas, nie ma tak łatwo. Wykonano broń wyłomu. Udało nam się, przeżyliśmy?
They dwindle in number!
Koniec? Koniec?
The day is ours!
Koniec tej lokacji? Czy jeszcze? Zwycięstwo! Czyli pomijając trening, teraz jest 1-0 w wojnie o pierścień. Dla Rohanu. No, dla wolnych ludów Śródziemia.
Through the bravery and sacrifice of many, King Theoden has led the people of Rohan to victory. But the danger has not passed, for the pits of Isengard and Moria yet remain, and Sauron directs all evil from atop his dark tower. Yet the seeds of resistance have been planted, for Gondor still stands defiant, and an ancient slumbering power has now awakened to aid their cause. And in this great war, the White Wizard shall lead us, for it is his destiny to contest Sauron for the fate of all of Middle-earth.
Krótki przerywnik, treściwy, wiadomo o co chodzi. E? Już od razu wczytywanie? Ciekawe, czy można zapisywać, jakbym chciał na przykład teraz przerwać.
Trusting his army had destroyed Theoden's people at Helm's Deep, Saruman believed himself secure in his tower of Orthanc. But the ringed walls of Isengard proved no defense against the vengeance of Ents and Men. And within Saruman's pits, many wrathful Rohan prisoners awaited liberation. While his machineries belch foul vapors, above, Saruman directs his defense and marshals his sorcery, for the battle is far from certain, and now Ent and Rohirrim alike must face Saruman's wrath.
No, ale przykładowo chcę teraz przerwać nagrywanie. Zobaczymy, jak to działa. 22 sierpnia 3019 roku trzeciej ery. Mag? Zabójca? Znaczy zwiadowca? Łucznik? Wojownik. Czyli możemy już maga wybierać. Ciekawe. Weźmiemy chyba wojownika na początku, ale i tak przerywamy.
They once tortured our friends Below! The
Uruchom ponownie, nie, wznów, lista ruchów. Dobra, zakończenie. Oby tylko to nie było tak, że będę musiał od początku. Wojna o pierścień. Heroiczny. I teraz Isengard. Aha, rozumiem, czyli możemy wyjść. To się jakby automatycznie zapisuje. Helmowy Jar został, no, zrealizowany. To teraz możemy Isengard. Kopalnie Mori jeszcze nie jest odblokowane, czyli tak po kolei trzeba odblokować to wszystko, ale można wracać do poprzednich. W każdym razie następny odcinek Isengard zobaczycie, miejmy nadzieję, niebawem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Władca Pierścieni Podbój na ślepo.